Dobry wieczór Państwu. Witamy na kolejnej debacie w redakcji Sądeczanina, w Fundacji Sądeckiej. Staramy się tu podejmować ważne tematy, problemy ważne dla miasta, dla mieszkańców, dla całego regionu. Niewątpliwie takim tematem jest bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa mieszkańców w mieście. Koniec roku to taki dobry okres na podsumowanie tego, co się w tej dziedzinie działo w ciągu roku. Czy coś się poprawiło, czy popsuło? I czy żyjemy w mieście bezpiecznym? Z tym pytaniem będziemy się zwracać do naszych gości, którymi są komendant miejski policji pan Jarosław Tokarczyk.
Dzień dobry Państwu.
Komendant Straży Miejskiej pan Adam Kaufman i pan Przemysław Gawłowski, przewodniczący Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego Rady Miasta. Witamy panów i witamy wszystkich gości, a są z nami przedstawiciele Rady Miasta, radni i przedstawiciele zarządów osiedli, mieszkańcy miasta. Państwu również udzielimy głosu. Mamy nadzieję, że będą Państwo aktywnie w tej debacie uczestniczyć. Na początek chciałbym zadać proste pytanie, krótkie i poprosić panów po kolei o krótką odpowiedź, dosłownie dwuzdaniową, tak na początek. Później będziemy te odpowiedzi rozwijać. Czy żyjemy w mieście bezpiecznym? Panie komendancie.
Oczywiście ja uważam, że żyjemy w mieście bezpiecznym i z roku na rok to bezpieczeństwo ulega znacznej poprawie, co wskazują statystyki. Inną rzeczą jest poczucie bezpieczeństwa, a inną rzeczą są statystyki, więc to są dwie różne rzeczy i nam też zależy przede wszystkim na tym, żeby poczucie bezpieczeństwa było większe.
Dziękuję bardzo, panie komendancie.
Odpowiadając na to pytanie, chcę podkreślić, że jestem tego całkowicie pewien, że Nowy Sącz jest miastem bezpiecznym, miastem przyjaznym i my, mieszkańcy, możemy się czuć w nim bezpiecznie. I wiem, że tak jest, bo w tym mieście mieszkam od prawie 60 lat.
Dziękuję. I pana przewodniczącego poproszę o wyrażenie swojej opinii jako radnego i mieszkańca.
Właściwie, panie redaktorze, moi szanowni przedmówcy powiedzieli to, co i ja myślę. Aczkolwiek no, może być tak, że niektórzy mogą mieć troszkę inne odczucie, jak pan komendant wcześniej wspomniał. Jest, myślę, dobrze, ale nigdy nie jest aż tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. I myślę, że takiemu stanowi rzeczy właśnie służą takie spotkania jak dzisiaj, a i spotkanie sprzed 2 tygodni. Dokładnie 2 tygodnie temu zebrała się Komisja Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego Rady Miasta.
Właśnie z przewodniczącymi osiedli, właśnie z radnymi i debatowaliśmy też na ten temat. Ja myślę, że obecni tutaj dzisiaj, jak i wtedy radni i przewodniczący, myślę, że potwierdzą moje słowa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie komendancie, pan już wspomniał o tym, że to dobre zdanie o bezpieczeństwie w Nowym Sączu potwierdzają statystyki. Gdyby pan zechciał przytoczyć te dane.
Panie redaktorze, szanowni państwo, jeśli chodzi o statystyki za 10 miesięcy bieżącego roku odnotowaliśmy na terenie miasta Nowego Sącza, bo o mieście mówimy, 722 zdarzenia kryminalne. W roku ubiegłym była to liczba 840, więc w sumie odnotowaliśmy spadek o 118 zdarzeń kryminalnych. Praktycznie na każdym osiedlu ten spadek jest zauważalny też statystycznie, jak także myślę w odczuciu społeczeństwa. Natomiast na trzech osiedlach nastąpił nieznaczny wzrost zdarzeń kryminalnych. Są to osiedla Przydworcowe, osiedle Gołąbkowice oraz osiedle Biegonice Dąbrówka.
Dziękuję bardzo. A jak to wygląda ze strony Straży Miejskiej?
Straż Miejska wiadomo, że nie prowadzi statystyki, jak chodzi o przestępczość typu zabójstwa, kradzieże, włamania. Natomiast statystyka nasza opiera się przede wszystkim na ilości czynności, jakie wykonujemy na danych dzielnicach, ilości naszych wizyt na danych osiedlach, ilości stwierdzonych wykroczeń, ilości interwencji podejmowanych, bądź to przez strażników samych, bądź to na żądanie mieszkańców, czyli tak zwane interwencje, telefony, zgłoszenia. W tej sytuacji tutaj możemy powiedzieć z grubsza, ponieważ przygotowujemy się do rocznego sprawozdania, które będziemy przedkładali na Radzie Miasta w miesiącu lutym, marcu, tak jak co roku przedstawiamy, i panu prezydentowi wcześniej jeszcze. Tutaj przedstawimy dokładne wszystkie nasze wyliczenia. To, co na dzisiaj wynika, na dzień dzisiejszy, to faktycznie mamy ogólnie wszystkich mandatów czy pouczeń mniej aniżeli w roku ubiegłym, jak również też jest suma czynności, jakie były przeprowadzane, to jest w tej chwili około 13 300, czyli jest mniejsza w tamtym roku, gdzieś w granicach chyba 15-16 tysięcy, więc spadek jest około 2000.
Panie Przewodniczący, a ile interpelacji dotyczących bezpieczeństwa mieszkańców zgłaszają radni? Jest więcej niż w ubiegłym roku, czy w tym roku było mniej?
Panie redaktorze, to powiem panu szczerze, ja nie prowadzę statystyki, to trzeba by było zapytać w biurze Rady Miasta, aczkolwiek zdarzają się takowe, ale to są raczej pojedyncze przypadki. Myślę, że w tym roku chyba było nawet mniej niż w roku ubiegłym.
Pan chciałby jeszcze coś dodać?
Ja bym tak jeszcze zaproponował, <clears throat> żebyśmy rozdzielili sobie takie jednoznacznie na początku bezpieczeństwo od porządku publicznego. Bo nie chciałbym, żeby nam się te dwa tematy myliły, ewentualnie żeby nam się splatały, schodziły. Oczywiście strażnicy miejscy wykonują też czynności z narażeniem życia i zdrowia i też mają obowiązek ustawowy podjąć czynności w przypadku stwierdzenia przestępstwa. I takie czynności wykonujemy. Ale jednak domeny strażnicze i domeny policji są troszeczkę odmienne.
Troszeczkę odmienne, aczkolwiek w wielu przypadkach zachodzą na siebie, gdzieś się zazębiają.
Jak najbardziej. Oczywiście. Po pierwsze, wszystkie wykroczenia, które są strażniczymi, są wykroczeniami policyjnymi również.
Tak jest. Proszę Państwa, oddaję teraz Państwu głos, radnym, przedstawicielom rad osiedli, zarządów osiedli. Jak to wygląda w Państwa odczuciach? Macie bezpośredni, codzienny kontakt z mieszkańcami. Z czym się do Was zwracają? Z jakimi problemami, jakie uwagi, wnioski Wam zgłaszają?
Na terenie całego Sącza plątają się bezpańskie psy, nieuwiązane po prostu, nie wiem, niezamknięte ogrodzenia po nocach oraz lisy. Ja wiem, że się lisy szczepi, ale istnieje jakieś prawdopodobieństwo, że te lisy mogą mieć wściekliznę i mieć kontakt z tymi psami. Ugryzienie takiego psa, no to prowadzić może teoretycznie do śmierci. To jest jedna sprawa, jeśli chciałem spytać, jakie są działania Straży Miejskiej? Uważam, że nie wiem, czy policja w ogóle reaguje na to, ale uważam, że Straż Miejska powinna na takie sytuacje, kiedy te psy gonią i stwarzają jakieś tam zagrożenie, szczególnie dla dzieci, no bo dorosłego to raczej pies, no chociaż też różnie bywa. I jeszcze, czy Straż Miejska miała jakieś interwencje i czy interweniuje w sprawie odchodów psich? Jest tragedia na niektórych osiedlach, na przykład na osiedlu Nawojowska jest tam taki boisko zrobione naprzeciw szkoły piętnastki i na tym boisku no to nie da się przespacerować.
Rozumiem, że pierwsza kwestia jest skierowana do pana komendanta Adama Kaufmana.
Oczywiście Straż Miejska zajmuje się odławianiem psów bezpańskich. Jest to też obwarowane ustawą o ochronie zwierząt. Odnośnie osiedla Nawojowska i tak zwanej psiej kupy, prawda? Powiem Państwu tak. Wysyłaliśmy, to już nieraz mówiłem to na spotkaniach i dalej to podtrzymuję. Wysyłaliśmy patrol o godzinie 6 rano do godziny 8 na osiedlach i później. Proszę sobie wyobrazić, że patrol nasz jest widoczny, to nie jest patrol operacyjny, ukryty. Nie stwierdzamy takich przypadków, żeby ktoś nas widząc dopuszczał się wykroczenia.
Szczególnie z tym psem. Przeważnie ludzie mają przy sobie woreczek jakiś plastikowy, mają łopatkę, mają jakieś szczypczyki i nawet kiedy strażnicy poproszą o okazanie, to tak. Więc tutaj na siłę też nikogo, tym bardziej, że każdy ma też korzysta z faktu wolności i jako obywatela, prawda? Nie każdy jest typowany jako sprawca wykroczenia. Też masę ludzi chodzi z psami, masę ludzi ma swoje pupile i o te pupile odpowiednio dba i też odpowiednio je prowadzi, te swoje zwierzaki.
Czy ktoś, pani chciałaby?
Jak słyszę, moje osiedle też tam trochę ma jakieś tam wskaźniki, chyba trochę się tam pogorszyły, prawda? Ale nie ukrywam, że ja mam kontakt stały tutaj z naszym dzielnicowym, z panem Pazganem i układają się nam bardzo dobrze, tak samo jak tutaj mam z panią tutaj ze Straży Miejskiej. Mamy co tydzień dyżury na swoim osiedlu przydworcowym. Często mieszkańcy przychodzą do pana dzielnicowego. Podejrzewam, że też, znaczy dużo spraw też załatwiamy razem, wspólnie, jeżeli się coś da. Aczkolwiek no, są dwie takie u nas tak osiedle tutaj pod Praktyczną Panią i tutaj na Batorego 81, czyli sławny Pekin. No, zdarzają się tam burdy, szczególnie po meczach Sandecji, bo nasze osiedle to jest kłopotów, takie w cudzysłowie, bo tak mieszkańcy, znaczy tak chłopcy mówią z tego naszego osiedla. Dlatego ja też mam prośbę, no, o patrole tutaj na koło Praktycznej Pani, aczkolwiek są, bo widzę to wieczorem, jak przechodzę czy cokolwiek, ale też jakby można było, może, żeby to było widoczne w ratuszu, to znaczy kamerkę taką, bo w tej chwili mamy tam siłownię zamontowaną, nową, piękną i też jakby można było, na razie nie dewastują, ale też się boję na przyszłość, bo szkoda by było, bo mieszkańcy z tego korzystają, a podejrzewam, że dodatkowa kamera właśnie w tych dwóch miejscach, czyli na Pekinie i tam koło Praktycznej Pani, na pewno dałaby efekty.
Pan komendant Tokarczyk.
Jeśli chodzi o współpracę przewodniczących osiedli, mieszkańców z dzielnicowym, wszystkie te informacje Państwo, które przekazujecie, oczywiście trafiają do policji. My później analizujemy to i w zależności od waszych zgłoszeń, analizy naszej, tam są dyslokowane służby, policjanci są zadaniowali. Na osiedlu nawet przydworcowym, z tego co pamiętam, to przeprowadzaliśmy działania porządkowe. Ilość zdarzeń kryminalnych na chwilę obecną 48. Jest to wzrost o 8. Nie jest to bardzo duża liczba, ale musicie też Państwo pamiętać, to dotyczy wszystkich osiedli, że liczby są liczbami. Natomiast jest kilka osiedli, a może nawet i połowa osiedli na terenie Nowego Sącza, gdzie te liczby do końca nie dają odzwierciedlenia, na ile ta przestępczość ma miejsce, na którą my mamy wpływ. Ponieważ Na niektórych osiedlach występuje bardzo dużo lokali gastronomicznych, marketów dużych, jak dobrze wiecie, Sandecja, Trzy Korony, Gołąbkowice, Stare Miasto, czyli lokale. I tam dochodzi przede wszystkim do przestępstw, na które policja nie ma do końca wpływu, ponieważ te przestępstwa mają miejsce na terenie tych galerii, gdzie jest ochrona i my praktycznie reagujemy na zgłoszenie ochrony. A jeśli chodzi o lokale, tak samo jest ochrona, a często dochodzi do kradzieży portfeli pozostawionych bez nadzoru, osoby w stanie nietrzeźwości, czy też kurtki i tak dalej. I uwierzcie Państwo, że statystycznie gdzieś około pół z tych zdarzeń, które ja podaję liczby, to są właśnie zdarzenia, na które policja nie do końca ma wpływ, ponieważ tam patroli nie wystawiamy, czyli w marketach i innego typu lokalach. Także chciałbym, abyście Państwo też w ten sposób popatrzyli na bezpieczeństwo na Waszych osiedlach. Oczywiście my jesteśmy otwarci na wszelkie sugestie mieszkańców, przyjmujemy te sugestie, robimy analizy i dostosowujemy po prostu służbę do waszych potrzeb. I to, co pani powiedziała, jak najbardziej to osiedle jest poddane często patrolom policyjnym, zwłaszcza patrolom pieszym, kiedy realizujemy mecze, a nie ma dużego zagrożenia, te patrole są właśnie kierowane na te osiedla, gdzie występuje zagrożenie i od państwa spływają do nas informacje.
Od razu nawiążę do tego, co pan mówił o różnych rejonach miasta. Czy można podać taką mapę, które osiedla są, powiedzmy, oazą spokoju, a które są na tyle niebezpieczne, że na przykład w nocy lepiej się tam nie zapuszczać?
Nie ma takich osiedli na terenie miasta Nowego Sącza, żeby można powiedzieć mieszkańcom, abyście się państwo w nocy tam nie zapuszczali. Jeśli chodzi o taką mapę zagrożeń, no na pewno Falkowa, Piątkowa, Chruślice, przepraszam, to jest 10 zdarzeń w skali całego roku. No to państwo sobie przeliczcie, jest statystycznie na 365 dni. Kolejne osiedle to Westerplatte, Poręba, Mała Zawada, Helena, Szujskie, Wólki, Gorzków, Biegonice, Dąbrówka. To są małe liczby, naprawdę w skali roku.
To są te najspokojniejsze.
Tak, to są te najspokojniejsze, a te, gdzie ta statystyka nam wykazuje, iż tych przestępstw kryminalnych jest większej, to są właśnie te osiedla, gdzie występują lokale gastronomiczne, czyli Stare Miasto tutaj przoduje i te osiedla, na których występują właśnie te duże markety, dyskonty, o których przed chwilą mówiłem właśnie, że ta liczba przede wszystkim wynika z tych przestępstw, które są popełniane, na które policja nie ma do końca wpływu.
Ale to jest chyba reguła we wszystkich miastach, że centra są najbardziej niebezpieczne. Tam się skupia element często przypadkowy, przyjezdny, tak jak dworce kolejowe czy autobusowe i cały teren wokół nich. Pod tym względem chyba Nowy Sącz się nie różni.
Myślę, że na pewno Nowy Sącz się nie różni pod tym względem w skali innych miast, w skali Polski. Dlatego tak wyglądają te statystyki, więc mieszkańcy, którzy akurat mieszkają na tych osiedlach, gdzie są usytuowane takie newralgiczne punkty, no niestety po części mogą czuć większe zagrożenie swojego bezpieczeństwa. Aczkolwiek myślę, że nie ma czego się obawiać.
Panie komendancie, chciałby pan coś dodać?
Niejednokrotnie to taka jest liczba niezbyt jasna i przejrzysta odnośnie tej ilości przestępstw czy wykroczenia, to mówię swojej starszej praktyki z lat wcześniejszych. A dlatego między innymi, iż ujawnienie na przykład przestępstwa może nastąpić w innym miejscu, aniżeli ono było faktycznie dokonane. I mówimy na przykład o osiedlu przydworcowym, ktoś przyjeżdża na przykład pociągiem, w pociągu coś mu tam ginie, prawda, on to ujawnia na dworcu, akurat na osiedlu pani, prawda, już ta statystyka bije w policję. Odnośnie patroli policyjnych, przepraszam, strażniczych i policyjnych, chcę tak podkreślić taką sytuację, iż od ostatniego spotkania, któreśmy było zorganizowane przez pana przewodniczącego Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego Rady Miasta Nowego Sącza, wspólnie z policją prowadzimy pierwsze patrole na osiedlach dzielnicowych. I raz w roku, raz w miesiącu, przynajmniej raz w miesiącu ma być pierwszy patrol dzielnicowego strażnika miejskiego i funkcjonariusza policji, też dzielnicowego. I dążymy tak, żeby to były patrole piesze, które faktycznie będą w takim odczuciu społecznym na pewno wzmocnieniem dla mieszkańców. Dziękuję.
Dziękuję. Panie przewodniczący, czy w Radzie Miasta, w Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego...
Ja przepraszam, jeszcze tylko dokończę myśl kolegi komendanta.
Bardzo proszę.
Faktycznie takie patrole chodzą. Dzisiaj widziałem to na własne oczy przy ulicy Długosza.
Czy w Radzie Miasta, w komisji, której pan przewodniczy, tworzy się tego typu mapy zagrożeń?
Przepraszam, że przerwałem. Nie, panie redaktorze. Rolą Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego w Radzie Miasta jest przede wszystkim opiniowanie projektów uchwał dotyczących, mających jakiś związek z bezpieczeństwem, a to jest taka podstawowa rola i zakres działania. Natomiast drugie to jest właśnie takie spotkanie, jak w tym momencie odbywamy, a dokładnie takie odbyło się 2 tygodnie temu właśnie z inicjatywy i na prośbę przewodniczących osiedli.
Dziękuję. Ktoś pan chciałby znowu zabrać głos?
Chciałem poruszyć jeszcze jeden temat, mianowicie zbliżają się święta i zaczyna być problem z naszymi kochanymi pracowitymi Romami. Mianowicie oprócz tego, że Bardzo niepedagogicznie nakłaniają własne dzieci do żebractwa i bardzo byśmy prosili o interwencję Straży Miejskiej, szczególnie i policji. Druga sprawa, chciałem prosić też, aby wzmóc interwencję, nie wiem, przyjrzeć się sprawom śmieci. Jest taki odcinek między osiedlem na Nawojowskiej a Nawojowską. Tam ma być kiedyś droga, ma być przebicie. Po prostu jest tam ciemno i na terenie tych całych, gdzie tam mają te bloki, są budowane nowe, po prostu jest śmietnisko. Żeby raz na jakiś czas tam przejechać, bo to jednak wystraszy tego, no nie wiem, jakiegoś szalonego człowieka, który wiadomo, że śmieci są odbierane, a on jednak bierze i wyrzuca te śmieci. No, nie wiem, nie rozumiem tych ludzi, ale jednak takie incydenty się zdarzają. I na przykład, nie wiem, czy to należy do Straży Kolejowej, bo wzdłuż całego nasypu kolejowego od mostu kolejowego na Nawojowskiej aż po Jamnicę, z jednej i z drugiej strony jest śmietnisko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozumiem, że do pana komendanta.
Odnośnie żebractwa, proszę Państwa, strażnicy są uczuleni na zjawisko, jakim jest właśnie żebractwo. Szczególnie uwzględniamy też to, iż niejednokrotnie do tego procederu mogą być wykorzystywane dzieci i niejednokrotnie może dochodzić też do zjawiska handlu ludźmi, ponieważ jeżeli takie dziecko małe, które jest przekazywane z rąk do rąk, ponieważ ma pewne predyspozycje, czyli jest ułomny, wzbudza litość, wiadomo, że można więcej tych grosików otrzymać od ludzi, prawda? W takich przypadkach strażnicy podejmują interwencję oczywiście, jak chodzi pod kątem żebractwa, ale też informują policję, żeby policja w swoich statystykach też i sprawdzała. I wzywałem patrole i prewencja przyjeżdża, osoby takie legitymuje, ustala ich tożsamość, bo nie zawsze mają dokumenty mają. Także na te działania są uczuleni. Oczywiście, jeżeli Państwo widzicie, to bardzo prosimy o informację 99986, ewentualnie 112 numer. Proszę zadzwonić. Nie trzeba się przedstawiać, tylko wystarczy informację zgłosić. Odnośnie tego śmietniska, przepraszam bardzo, śmietniska wysypanych śmieci na nasypie kolejowym.
To jutro z rana tam patrol przejedzie. Sprawdzimy, czy to jest teren, czy kto jest właścicielem terenu, jaki jest stan ewentualnie, no i podejmiemy oczywiście działania. Przyznam się, iż torów kolejowych, placów PKP, no pod tym kątem nie mieliśmy pod nadzorem. Natomiast mieliśmy kiedyś pustostany, jakie były właśnie na kolei w związku z osobami, które w zimie tam mogły nocować. Chodzi o osoby bezdomne. Stąd też te miejsca znamy. Natomiast no, przyznaję się, torów żeśmy nie nadzorowali, to jest służba, są inne, ale teren ten sprawdzimy, jest to na pewno na terenie miasta, ustalimy właściciela i czynności będą wykonane jutro. Dziękuję bardzo.
A propos Romów, również do pana komendanta policji mam pytanie, czy policja interweniuje w takich sytuacjach, jak opisuje pan z osiedla Nawojowska? Jakie macie instrukcje postępowania w takich sytuacjach, że na przykład dzieci żebrzą albo wręcz odbywa się to, kiedy chodzą po domach, zaczepiają ludzi w ich mieszkaniach? Jesteście wzywani również i co możecie zrobić?
W zależności od zgłoszenia, od charakteru zgłoszenia, oczywiście patrol kierowany jest na miejsce. Ustalamy charakter danego zdarzenia interwencji, czy doszło do przekroczenia przepisów prawa wykroczeń, czy też przepisów prawa karnego, czy też doszło do nieporozumień. Od tego zależy, w jaki sposób policjanci kończą taką interwencję. Jeśli chodzi o mieszkańców Romów, są tak samo traktowani jak inni mieszkańcy. Nie są dyskryminowani, broń Boże, na terenie miasta Nowego Sącza i powiatu, więc odpowiadają za swoje, że tak powiem, czyny, tak samo jak każdy inny obywatel. Rzeczywiście, jeśli chodzi o Nawojowską, no to jest problem, ponieważ tam jest blok socjalny, gdzie są umiejscowieni Romowie, tak samo jak na Jana Pawła. I przede wszystkim na tych osiedlach jest problem właśnie interwencji dotyczących, można powiedzieć, domowych, dotyczących osób romskich. Natomiast na terenie miasta, no, obywatele romscy, narodowości romskiej, także dopuszczają się przestępstw, jak inni obywatele. Natomiast przede wszystkim są to takie przestępstwa przeciwko mieniu.
Panie Przewodniczący, to jest też, zdaje się, problem miasta. Nie jest problem romski tak nabrzmiały jak powiedzmy w Maszkowicach, czy w Limanowej, czy w Andrychowie, gdzie dochodziło wręcz do zamieszek, ale jednak 800 osób narodowości romskiej w Nowym Sączu, bo takie są chyba dane statystyczne, jeżeli dobrze pamiętam, to jest jakiś problem. Na przykład taki, żeby nie tworzyć jakichś gett, w których mieszkają sami Romowie w swoim gronie, Bo tam się tworzy zupełnie patologiczna atmosfera, która później promieniuje na sąsiadów i na całe miasto. Jak miasto rozwiązuje ten problem?